Siemano.
Wyglądasz jak młody Travis, mój kolega.
Kto?
Że ja?
No.
Jak kto?
Jak mój kolega Kevin.
To jest... A Kevin sam to dobra. A jak... jak...
Kevin sam w dom. Podaj mi ładowarkę. Tam jest.
Ej, a ja na kogo wyglądam? Na jakiego sławną osobę?
No mojego starego.
Dobrze. Jak ja jestem twoim starym, to wyłączaj komputer i spierdalaj z mieszkania. Jak jestem twoim, jak jestem twoim starym, to wypierdalam cię z testamentu.
Cześć, tato. Kiedy wrócisz z mlekiem, bo już tęskni mi się. Płatków nie mogę zjeść od dziesięciu lat.
To są orężady w
<laughs> To co?
Nie stać nas z matką, bo zabrałeś wszystkie pieniądze i jeszcze do tej pory nie wróciłeś i żyjemy pod kamieniem.
O ty!
Ale to... Za dużo...
Ha, zatkało S.
Ale to...
Łatwo z tobą, tato.
Za, ale za dużo, za dużo się naoglądałaś SpongeBoba. To ty jesteś Patryk Rozgwiazda, nie masz przyjaciół, mieszkasz pod kamieniem?
No.
No. A to moja wina?
Bo wziąłeś sobie jakąś, wziąłeś sobie jakąś inną dziwkę.
To moja... A, a to jest moja? A to jest moja wina?
Co?
A to jest moja wina? Ja ciebie nie stworzyłem.
Tak.
Ej.
To ty wypierdoliłeś z mlekiem.
Kurwa, ty masz dziecko?
Ale to nie moja wina. Ja... No, takie życie.
Fajnie, że to nagrywasz, kolego.
No bo fajne.
No bo my prowadzimy live'a na YouTubie, więc...
Super jesteś.
Wiem.
Ej, podasz Facebooka?
Może.
Ale może tak czy nie, bo bym ci podał, ty byś do mnie napisał.
Po co?
No po co to się nogi lecą? Możesz odpowiedzieć tak lub nie.
Bo on cię, bo twój własny oj...
Mogę ci, da- mogę ci, mogę ci podać Instagrama.
Bo twój ojciec cię będzie podrywał.
No to podaj, tylko że kolega cię zaprosi na Instagrama, bo mi się telefon rozładował, on się ładuje.
Nie. O, ja na trzy fronty już nie będę lecieć, chłopaki.
Ale chodzi mi to, że on zapisze twojego e, Instagrama, a ja cię dodam, bo mi się telefon rozładował, jak to mam cię dodać?
Ciekawie, kto pytał.
No to na... Napisałaś? Czekaj, na... Ja nie mam kartki długopisu, nie chce mi się. On to zapisze.
Widzicie, dziewczyny, jakie ja znajomości mam na ten moment?
No widzisz?
Na razie dodam, bo na razie weszedł w coś.
Zapisałeś, to mogę, mogę cię już skipnąć, zapisałeś. Czekaj.
On, on, on coś robi na tym telefonie, nie?
Kurwa, patrz, jest.
A gdzie ty?
Weź otwórz to okno, bo tu jest duszno.
To nie chciałeś go wysłać?
Czekaj.
Coś jeszcze?
Ty ładne okno.
Wiem.
Czekaj, on cię zapisuje.
Kurwa, taki nick, że chuja się...
A to jest na Instagramie.
No przecież jestem na Instagramie.
A myślałem, że na Messengerze.
Mesa bym ci nie podała.
Czemu?
Kurwa, nie, dobra.
Bo nie.
Ale musisz mi powód, twoje bonie to mnie to nie obchodzi. Musisz mi...
Bo mi się tak podoba i tak ma być.
No ja jestem starszy, ja tu z, e, warunki stawiam.
A wiesz, gdzie to mam?
Ile masz lat?
Nie odpowiada się pytaniem na pytanie.
A mnie to nie obchodzi, ile masz lat?
Mnie też to nie obchodzi, ale masz y, najpierw odpowiedzieć.
Ile ma... Ile masz lat?
Kobiet się o wiek nie pyta.
Ile masz lat?
Właśnie. Nie odpowiem ci. Twój kolega dobrze mówi.
Bo zaraz, zaraz będziesz klękać i przepraszać. Do kogo to było?
Kolega obok. No.
O, dzięki, dzięki.
Ale do kogo? E, e, czekaj, e, jak, w, w jakim województwie mieszkasz?
No. Podkarpackie.
Kurwa! Pierdolę, pierdolę cię.
Nie, bo my z Radomia jesteśmy ogólnie, co tam.
Gdzie jest Radom?
My jesteśmy... Mazowieckie, my jesteśmy pra...
Mazowieckie, pod Warszawą.
No jesteśmy poza Warszawą, my jesteśmy najważniejsi.
Ku... Mam koleżankę w Radomiu.
No to zapraszam do mnie na afterek za rok.
Cicho.
Idzie ktoś na osiemnastkę?
Osiemnastkę będę miał.
Przychodzi.
Jak przyjedziecie po mnie, to przyjadę.
No to zdaj za mnie prawo jazdy, kup mi samochód i daj pieniądze na prawo jazdy, to może przyjadę.
To ja jestem twoim starym, czy ty? To ty uciekłeś z, z mlekiem i pieniędzmi. Ha, zatkało? Zatkało?
Ale ja mówię, ale ja mówię, co masz robić i mnie to nie obchodzi, bo zaraz będziesz miała, zaraz będziesz miała karę na komputer.
No to nara.
Poczekaj.
W dupie to mam. Nie macie w domu.
Ty.
No ale, ale stary może też przez telefon dać karę.
Poczekaj, tylko się nie rozłączaj chwilę.
No. Tak. Ta już myśli, że robi zdjęcie i zaczęła pozować.
Kurwa.
A coś ci nie pasuje?
Źle wpisałem.
No mi się nie pasuje.
Czekaj.
To co ty wyrabiasz?
W dupie cię mam.
Już cię nie lubi.
A, a czy ja kiedyś ją lubiałem? Ech.
Kurde, sypie mi się ta maskara, Aśka.
Nie ma takiego czegoś na Instagramie.
No ta no.
Ty, kolega mówi, że się, że...
Nie, dobra, mam.
Pier... Dobra, już nieważne. Nie mógł cię znaleźć, a w końcu cię znalazł.
To jest twoje?
No, moja.
Dobra.
Zuza.
Zuzia lalka nieduża.
Daj mi tego baseballa.
A mogę się z tobą, kobieto, napierdalać, no chodź.
Dobra, poskładam cię w dwie minuty, to będziesz tańczył trzy dni bez muzyki.
Co ty, kurwa? A, takie teksty to ja już znam. Trzy minuty to ja cię tu mogę poskładać. Tylko, że jesteś, tylko, że jesteś przez, przez monitor jesteś, te... Co ja mam w monitor pierdolnąć? Do kogo to było?
Pa!
Do kogo to było?
Pa!
Pa.
Kurde.
Z łokieta zaraz dostaniesz.
W dupie cię mam.
No ja ciebie.